Witam serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak ustawić mikrofon Trust Stars. Zdecydowałem się na ten poradnik, ponieważ koleś, nie będę mówił jego nazwy w moim filmiku, nagrał już taki poradnik, jak ustawić ten mikrofon, ale moim zdaniem te ustawienia są błędne i ustawienie tak mikrofonu po prostu nie poprawi jakości jego dźwięku. No więc tak, to sobie wchodzimy sobie najlepiej tutaj. Prawym przyciskiem myszy urządzenia do nagrywania. Tutaj mam dwa mikrofony, jeden jest od laptopa, drugi jest od właśnie Trust Stars dokupiony. Jeśli to zrobiliśmy, to sobie wchodzimy najpierw dźwięk. Tutaj zostawiamy domyślnie, nic nie zmieniamy. Tutaj też nic nie zmieniamy. Tutaj sobie wchodzimy w nasz mikrofon. Klikamy dwa razy myszką. Tutaj możemy zmienić sobie nazwę. Tutaj możemy też zmienić sobie ikonę na jakąś domyślną, jaką chcemy. Ale ja nie będę tego wam pokazywał. Możecie sobie zmienić na jaką ikonę, jaka się wam podoba z tych obecnych tutaj. No dobra, ok, klikam. Tutaj sobie weźmy nasłuchiwanie. Tutaj też nic nie zmieniamy. Tutaj poziomy. Preferuję 85, max 90, bo stuwa to już będzie harczył wam mikrofon. Tutaj proponuję 10, domyślnie jest 10 i powinno tyle zostać, bo 5, 0 to jest za cicho, 20 to już szumi mikrofon, więc 20 nie polecam, najlepiej jest 10. Tutaj sobie weźmiemy zaawansowane. Zaawansowane, tak. I tutaj sobie zmieniamy na jakość DVD. Domyślnie jest dwukanałowe 16-bitowe CD, ale tu jest dużo lepsza jakość, ponieważ mój mikrofon nie harczy po tym, jak zmieniłem sobie te ustawienia na DVD. Myślę, że to jest dobre ustawienie. Jeśli to wszystko zrobiliśmy, klikamy sobie OK. Tutaj klikamy sobie ponownie OK. No i co? Myślę, że pomogłem. Mikrofon powinien teraz mniej harczyć. Wasz głos powinien być bardziej wyraźny.
No i to było na tyle w dzisiejszym poradniku. Jeśli się film podobał, oczywiście zostaw łapkę, subnij kanał i oglądaj mnie na bieżąco, bo postaram się nagrywać coraz więcej odcinków. Cześć. Hej, hej.